Zdaję sobie sprawę z tego, że kupowanie przez internet jest dzisiaj bardzo proste. Czasem wystarczy nawet trzy razy gdzieś kliknąć, dotknąć palcem, no i już w parę sekund mamy maile potwierdzające, że zamówiony produkt będzie u nas na przykład jutro lub pojutrze. Takie zakupy, bezrefleksyjne zakupy, nie są najlepsze i dla naszego portfela, i też dla środowiska. Często później kończymy z górą ubrań, których tak naprawdę nawet nie chcieliśmy kupić, których trochę nie wiemy jak nosić, które nie spełniają naszych oczekiwań, ale skusiła nas promocja siedemdziesiąt procent i to, że akurat może dany rozmiar wrócił. Licznik odwiedzin na stronie internetowej. Wiele takich rzeczy, które po prostu mają działać na nas, na naszą wyobraźnię i grać na tym, że chcemy coś posiadać już teraz, w tej chwili. Ubrania przez internet można kupować tak, aby mieć tylko to, co jest nam potrzebne, aby być prawie za każdym razem zadowolonym, aby nasza szafa nie pękała w szwach, a portfel nie świecił pustkami. Dzisiaj właśnie opowiem o tym, przebrałem się w dres, także nigdzie nie wychodzę i zobaczymy sobie, jak można kupować ubrania fajnie przez internet. Zanim jednak skupimy się na praktyce, to trochę teorii. I pierwszą taką rzeczą, którą warto zrobić przed jakimikolwiek zakupami, jest lista. Ja z tej listy korzystam bardzo często i pomaga mi ona ułożyć sobie w głowie to, ilu pieniędzy, ile pieniędzy potrzebuję, a także to, co naprawdę jest mi potrzebne, co naprawdę mi się podoba, a co jest tylko jakąś chwilową zachcianką. Najczęściej robię tak, że staram się tworzyć listę zakupową dopiero na przyszły rok. Czyli jeżeli tej zimy podobają mi się jakieś rzeczy, na przykład płaszcz raglanowy, to wpisuję go na listę i mam praktycznie cały rok na to, żeby się zastanowić nad tym, czy on mi się podoba, czy nie. Często jest tak, że w tym roku gdzieś trafiają się później jakieś promocje albo jakieś okazje, jakiś rozmiar wraca, coś się pojawia na Vinted, na Vestiaire i jestem w stanie wtedy podjąć tę decyzję od tak, ponieważ mam sto procent pewności, że to jest coś, czego potrzebuję, coś, co mi się bardzo podoba i coś, czego szukałem po prostu już od pewnego czasu. Jako że lubię być na bieżąco z tym, co się akurat dzieje w różnych sklepach, to bardzo często trafiam na takie rzeczy, które chciałbym sobie kupić już teraz, w tej sekundzie. No i wtedy też robię sobie taką sztuczkę, że dodaję coś do koszyka i czekam jeden, dwa dni, żeby zobaczyć, czy faktycznie na czymś bardzo mi zależy, czy to jest po prostu chwilowy impuls. Zobaczcie, że bardzo wiele tych stron internetowych próbuje nas zmusić do zakupu już. Pokazuje liczniki, ile osób ogląda dany produkt, pokazuje jakieś przeceny, pokazuje, że jest ostatnia sztuka. I te wszystkie zabiegi są po to, żebyś właśnie coś zamówił w tej sekundzie, bo jak już to do ciebie przyjdzie, przymierzysz sobie, albo nie będzie ci się chciało nawet wzru-, zwrócić, a kwota będzie dość niska, no to jest no właśnie większa pewność, że to ubranie zostanie u ciebie. A to, co ty z nim zrobisz później, to już nie jest sprawa sklepu, tylko twoja. Zobacz, że takie podejście pozwala na dwie rzeczy. Po pierwsze, bardzo świadomie budujemy swoją szafę. Kupujemy rzeczy tylko te, które nam się podobają, które mamy zaplanowane, które oglądaliśmy wiele razy, które mieliśmy okazję może też gdzieś przymierzyć, no bo jednak na liście są od pewnego czasu. Mamy absolutną pewność, że to jest coś, co nam się podoba, a nie jest tylko chwilowa fanaberia. Po drugie, Dużo łatwiej zarządza się finansami, kiedy masz listę zakupową, bo wiesz, że daną kwotę pieniędzy będziesz musiał na coś przeznaczyć, łatwiej się z tym oswoić, łatwiej jest to odłożyć. Nie podejmujemy tych zakupów impulsywnie, w związku z czym też wiemy, jak wygląda nasz stan konta. I w tym miejscu muszę powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie kupuj rzeczy, na które cię nie stać, czyli nie korzystaj z systemów odroczonej płatności. Po prostu. Jeżeli obawiasz się zamrożenia dwieście czy trzystu złotych na te dwa tygodnie, czyli na czas potencjalnego zwrotu, no to prawdopodobnie w danym momencie życia nie powinieneś kupować tego ubrania. I ja sobie zdaję doskonale z tego sprawę, że czasem coś się nam podoba i bardzo to chcemy, ale jednocześnie nie wiemy trochę, skąd skombinować środki. Sam swego czasu pracowałem w galerii handlowej w House'ie i zarabiałem siedem złotych na godzinę. No i to nie był dla mnie najlepszy czas na kupowanie sobie butów szytych metodą Goodyear Welted, czy szukanie koszul z ręcznymi wykończeniami, czy czegoś podobnego. No po prostu trzeba było kupić to, na co akurat miałem pieniądze, na co mogłem sobie pozwolić, tak żebym jednocześnie mógł opłacić mieszkanie i mógł w miarę bezpiecznie studiować. Takie odroczone płatności to jest nic innego jak chwilowy kredyt konsumencki i przyzwyczajając się do czegoś takiego, zwiększasz bardzo mocno ryzyko tego, że pewnego dnia po prostu zabraknie ci pieniędzy. Że dostaniesz wypłatę i będziesz zdziwiony, że ona jest taka niska, bo musiałeś spłacić poprzednie zobowiązania. Zadłużyłeś się po prostu u siebie z przeszłości, co naprawdę nie jest dobrym pomysłem. Ciekawe jest to, że z tymi odroczonymi płatnościami był na tyle duży problem swego czasu, że nawet Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wyszedł z kampanią na ten temat. Także naprawdę, proszę Cię, jeżeli masz jedną rzecz zapamiętać z tego filmu na temat kupowania ubrań w internecie, ale kupowania ubrań ogólnie, no to nie korzystaj z kredytów konsumenckich i kupuj ubrania tylko takie, które faktycznie są Ci potrzebne albo które bardzo Ci się podobają i wiesz, że nie zaburzy to w żaden sposób Twojego domowego budżetu. Jeżeli się ze mną zgadzasz, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, a także klikniesz dzwoneczek, szczególnie jeżeli interesują Cię treści modowe, bo ich jest u mnie bardzo dużo. Teraz możemy sobie przejść do trochę przyjemniejszej rzeczy, czyli zobaczymy sobie, jak rozpoznać swój rozmiar ubrania. Wielu ludzi obawia się zakupu przez internet, ponieważ boi się, że nie trafi ze swoim rozmiarem. Też są takie rzeczy, które po prostu chcemy dotknąć i chcemy zobaczyć, jak się z nimi czujemy, jak się, jak się czujemy w danej tkaninie, no i też po prostu jak na nas leżą, a na przykład ciężko jest podać wszystkie wymiary marynarki w tabeli rozmiarów. Doskonale to rozumiem, ale chciałbym zaznaczyć, że w wielu sklepach mamy możliwość zwrotu towaru, a nawet w każdym sklepie powinniśmy mieć możliwość zwrotu towaru. W związku z czym, jeżeli sobie coś zamówimy i coś się nam nie spodoba, to zawsze możemy to odesłać. Warto sprawdzić opinię z danego sklepu internetowego, no bo jeżeli te opinie są pozytywne, jeżeli sklep jest raczej sklepem lubianym, no to raczej nie powinniśmy mieć problemu z odzyskaniem pieniędzy. Więc jeżeli zamówisz coś na przykład ze Suit Supply, no to bez problemu powinieneś zwrot środków otrzymać, jeżeli ubrania wrócą w bardzo dobrym stanie do sklepu.
Jeżeli widzisz negatywne opinie i widzisz, że ludziom albo nie dochodzą produkty, albo nie dochodzą ubra- albo nie dochodzą pieniądze, no to naprawdę nie da się skusić niską ceną. Jest na przykład taki case w polskim internecie ze sklepem Benevento, który oferuje bardzo ładne spodnie i te spodnie są w naprawdę niezłych cenach. No ale co z tego, że są w niezłych cenach, skoro na grupie na Facebooku Jak będzie z dandysami jest kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt postów na temat tego, że te spodnie albo nigdy nie docierają, albo docierają, ale złe rozmiary, a zwroty pieniędzy są praktycznie niewykonywane. Pamiętaj, że mieć milion i nie mieć miliona to razem dwa miliony, co oznacza, że nawet jeżeli widzisz jakąś promocję, to nie oznacza, że twoje pieniądze magicznie wracają do portfela. To oznacza po prostu, że wydajesz mniej. Dlatego niech wszystkie twoje zakupy naprawdę będą przemyślane i oddawaj pieniądze tylko w miejscach, które są sprawdzone w jakikolwiek sposób. No dobra, przejdźmy sobie do tych rozmiarów. Mam tutaj koszulę, mam tutaj marynarki, mam tutaj spodnie. I jeżeli chodzi o dobranie idealnego rozmiaru, to dobrze jest bazować na ubraniach, które są nasze ulubione. W większości sklepów internetowych są podane tabele rozmiarów i są w nich takie najpopularniejsze wymiary. Oczywiście mało który sklep poda Ci powiedzmy szerokość ramienia czy szerokość pleców danego ubrania, natomiast długość rękawów, długość marynarki, długość koszuli, długość nogawki czy szerokość klatki piersiowej zawsze będą podane, albo przynajmniej zawsze powinny być podane. No i tutaj bazując na Twoich ulubionych ubraniach jesteśmy w stanie te, te rozmiary sobie zapisać, żebyś miał jak najmniej nietrafionych zakupów pod względem rozmiaru. Zacznijmy sobie od marynarki. Ogólnie nie ma tutaj żadnej większej filozofii. Do mierzenia tych ubrań potrzebujecie miary krawieckiej i wszystkie się mierzy w zasadzie tak samo. Czyli szerokość w klatce piersiowej marynarki wypada mniej więcej tutaj, czyli pod pachami. U mnie mamy pięćdziesiąt, czyli razem sto. Szerokość talii tam, gdzie wydaje się mniej więcej najwęziej, czyli u mnie czterdzieści pięć, czyli dziewięćdziesiąt. No i jeżeli chodzi o długość rękawa, no to długość rękawa mierzymy tutaj od góry, od miejsca wszycia rękawa, tu gdzie jest to ramię i tutaj mniej więcej do tego fragmentu coś w ten deseń. U mnie wychodzi sześćdziesiąt i pół mniej więcej, sześćdziesiąt jeden. Te wymiary nie muszą być dokładne co do pół centymetra, bo to jest nadal zakup przez internet i pamiętaj, że wszyscy ludzie robią błędy, tak? Więc jeżeli ty coś zmierzysz o centymetr za długo, ktoś zmierzy o centymetr za krótko, no to też nie powinno to jakoś bardzo, bardzo zaburzać tego, co, yy, co chcesz uzyskać i co chcesz kupić. No dobra, koszula. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić w koszuli, to oczywiście musimy ją zapiąć. Także sekundeczka. I znowu ta sama historia. Klatka piersiowa będzie tu pod pachą, talia będzie w najwęższym miejscu talii. No i długość rękawa też mierzymy najlepiej na płasko i też mniej więcej od tego miejsca.
Tyle z najważniejszych wymiarów koszuli. Spodnie. W spodniach wymiarem, który jest miarodajny, jest wewnętrzna długość nogawki. Jest to wewnętrzna długość nogawki, ponieważ ona nie zależy od wysokości stanu spodni. Zawsze jest taka sama. W moim przypadku mam spodnie skrócone po, mam spodnie skrojone po skosie, więc tak mniej więcej wychodzi siedemdziesiąt do siedemdziesięciu i pół centymetra. No i drugim ważnym wymiarem spodni jest wymiar pasa. Pas uzyskujemy w ten sposób, że zapinamy spodnie, też kładziemy sobie na płasko. No i staramy się tak naciągnąć, no tak jak nasz, jak nasz bebzol te spodnie naciąga, nie? Cyk, czterdzieści jeden, nie? Czyli osiemdziesiąt dwa. No dobra, mamy już wymiary, także możemy przystąpić do zakupów. To co, mam nadzieję, że macie herbatkę przy sobie. Obczajmy sobie teraz kilka stron internetowych, zobaczymy po prostu, czy te produkty są czegoś warte, czy nie. Nie wiem, czy oglądałeś mój film o jakości produktów i o tym, jak ją rozpoznawać. Jeżeli tego nie robiłeś, to bardzo Cię zachęcam, żebyś to zrobił, a ja tutaj tylko zaspoileruję, że pierwszą rzeczą jest oczywiście zawsze sprawdzenie składu. No i to też mam zamiar tutaj właśnie robić. Zobaczmy sobie Massimo Dutti, czyli to też jest sieciówka, w której ja pracowałem, którą bardzo lubię, do której też mam jakiś tam sentyment. No i tak, nie polecam konkretnych marek, ponieważ w każdej marce jesteśmy w stanie znaleźć ładne ubrania i brzydkie ubrania. Polecam po prostu szukać ładnych ubrań. Zobaczmy sobie kardigany. Pierwsza rzecz, to co chciałbym zrobić, to znaleźć coś, co mi się podoba. I zobaczmy sobie, o, na przykład to jest bardzo w ogóle podobny kardigan do tego, który ja mam dzisiaj na sobie. Także zobaczmy sobie, jak on wygląda. Mamy tylko M L X L, no więc dla mnie już wiem, że będzie za duży, no ale tak, zanim to zrobimy, pierwsza rzecz, którą trzeba zobaczyć, skład. Zewnętrzna warstwa. Poliamid trzydzieści pięć procent, wełna trzydzieści procent, wiskoza dwadzieścia siedem procent, kaszmir pięć procent, poliester trzy procent. Na zewnątrz trzydzieści cztery procent recyklingowany poliamid. No, not worth it. Także mimo to, że jest ładny, no to już nie ma opcji, żeby go kupię. Zobaczmy sobie w takim razie pomiary. Jest tabelka, tabela rozmiarów. Zobaczcie, że są w ogóle wymiary sylwetki i wymiary artykułu. To jest w ogóle bardzo fajne. Długość, shoulder width, czyli, <laughs> o, czyli tutaj jest też wszystko fajnie opisane. Długość rękawa, czyli to, co mnie interesuje, sześćdziesiąt jeden. Byłoby ok dla mnie, bo tyle ma mniej więcej moja marynarka, więc to jest spoko. Chest, bust sto osiem, no to jest dużo. Ten byłby dość szeroki, byłby taki trochę luźniejszy, ale pewnie ma to też swoje zalety. No ale produkt jest skreślony, no bo, no bo ten skład to jest, no proszę Was serdecznie, nie róbmy sobie tego.
Dzianinowy kardigan z mieszanki wełny. Zobaczmy sobie to, ciekawi mnie. Często tak jest napisane, że coś jest mieszanką wełny albo z wełną i tak dalej, to tej wełny jest tutaj bardzo mało. O, no tutaj mamy dziewięćdziesiąt procent wełny i dziesięć procent jaka. Jak to też jest wełna. I do tego jeszcze w ogóle to jest wełna z certyfikatem Responsible Wool Standard. Także to jest produkt wart uwagi. M L, X L, no znowu dla mnie nie będzie, no ale zobaczmy sobie wymiar artykułu, artykułu M. Długość rękawa sześćdziesiąt trzy, klatka sto dwanaście. No, na mnie za duży, no ale jeżeli ktoś jest z Was trochę większy ode mnie, a pewnie większość z Was jest większa ode mnie, no to to jest produkt, który jest wart uwagi, bo ten kardigan jest naprawdę ładny. Jest taki bardzo prosty. Ma w ogóle raglanowe, tak? Chyba raglan taki, no nie, ma tylko, sorry, nie ma raglana, ma tylko przesunięty tutaj chyba szew ramienny. Tak jest. Natomiast wygląda ogólnie nieźle. Trzeba po prostu przymierzyć i zobaczyć, więc polecałbym Wam sobie to zamówić, jeżeli Wam się takie coś podoba. Przymierzyć w domu, obejrzeć z każdej strony, no i ewentualnie zwrócić. Nigdy nie wyrzucaj kartonu, który, w którym do Ciebie ubranie przychodzi, bo tak najłatwiej jest po prostu ten produkt zwrócić. Pamiętaj, że lepiej stracić dwie dychy na wysyłkach niż trzysta złotych na, na ubraniu. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze może jakieś, nie wiem, polo, o. Średnie, średnie to mi się nie podoba, to jest dość basicowe, ładny kolor, ale nie. Te polówki już na tych modelach wyglądają średniawo często, no takie dość obszerne, ale też Massimo bierze akurat bardzo chudych modeli często, więc no siłą rzeczy tak to będzie wyglądało. Ja tak bardzo szybko skanuję, bo ja też wiem mniej więcej, co mi się podoba, a co mi się nie podoba, więc, ym, więc mam to po prostu na uwadze. Nie kupuję rzeczy, które mi się średnio podobają, no bo kupowanie polówki za sto pięćdziesiąt czy za sto złotych, która podoba mi się siedem na dziesięć, no to nie jest dobry pomysł. Wolałbym dopłacić trochę pieniędzy i mieć polówkę, która mi się podoba dziesięć na dziesięć i nie mam ciągle z tyłu głowy, że muszę kupić coś nowego. Wiecie, o co chodzi, że jeżeli kupię sobie taką polówkę i ona nie do końca będzie spełniać moje wymagania, to nadal będę szukał tej idealnej polówki. A jak kupię sobie idealną polówkę, to się uspokoję. Zobaczmy sobie na przykład taki sklep Pini Parma. Pini Parma jest bardzo fajnym w ogóle sklepem i raczej serdecznie polecam. Jest dość drogi, natomiast te ubrania są tutaj naprawdę fajne i zobaczmy sobie to. To jest polówka, na której ja dostaję bardzo dużo komplementów. Mam ją w kolorze beżowym. Select size, X S S S, Size Guide, zobaczmy. No i proszę bardzo, ładna tabelka, widzicie? To zmierzyliśmy naszego ulubionego ubrania. To jakby nie ma znaczenia, bo jest krótki rękaw. No i długość samej polówki też dla wielu z Was może mieć znaczenie. Dla mnie nie do końca ma, bo ja noszę wszystko i tak w spodniach. Chest sto cztery S. No i to byłby mój rozmiar. W polówkach, w t-shirtach tutaj nie ma za bardzo co wymyślać, nie? Dobra, zobaczmy sobie... Yy, o, zobaczmy sobie na przykład Vistulę. Zobaczmy sobie koszulę.
No i znowu znajdujemy sobie jakąś koszulę, która jest względnie ładna. To, co jest bardzo ważne przy kupowaniu koszuli, to design kołnierza dokładnie. Jeżeli kołnierz jest krótki, to będzie to brzydko wyglądało. Tutaj na przykład w tej koszuli, którą staram się kliknąć, ale widać, że się do końca nie da. O, działa. Ten kołnierz włoski jest ok, ta koszula wygląda no nawet nieźle, nie? No dwie i pół stówki to nie jest mała cena, jeżeli chodzi o Vistulę, tak przynajmniej moim zdaniem, ale drugi minus trzydzieści procent, no więc wiadomo, zbierasz ekipę i kupujesz, i kupujesz koszulę w wielopaku. A, skład. sto procent bawełna. Bardzo dobrze. Jeżeli oglądałeś mój poprzedni film o, o jakości produktów, to wiesz, na co spojrzeć na tych zdjęciach, żeby mieć pewność, że ta koszula jest nieźle odszyta. Wybierz rozmiar, przewodnik po rozmiarach. Obwód szyi. No, obwód szyi mierzy się dość prosto. Musisz sobie zmierzyć tylko obwód tutaj, gdzie jest najszersza, najszerszy punkt. To oczywiście warto zrobić miarą krawiecką. No i patrzymy, trzydzieści siedem trzydzieści osiem, mój kołnierz to jest trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć i obwód klatki piersiowej osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj mamy podane wymiary ciała, więc to byłaby dla mnie za mała koszula. Musiałbym wziąć trzydzieści dziewięć, bo to pewnie jest mniej więcej, to są te widełki. Zobaczcie w ogóle, że w Vistuli jest cwanie, bo dwa rozmiary kołnierza mają te same wymiary, te same wymiary obwodów. Na to też musicie zwrócić uwagę. Wymiar produktu. Ma podany tylko długość rękawa. No powiem wam, że to nie jest najbardziej rozbudowana tabela rozmiarów, jaką widziałem, no ale, no ale okej, nie? Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No dobra, zobaczmy sobie może jeszcze jakąś taką w miarę, w miarę popularną, w miarę popularną sieciówkę. Zobaczmy sobie może Suit Supply. Dobra, patrzymy sobie spodnie. Cyk, dziewięć stówek, fajna, szeroka nogaweczka, zakładka, produkt jest git, details and care, silk linen wool, silk linen wool, trzydzieści siedem silk, trzydzieści siedem linen, dwadzieścia sześć wool. To jest z jednej strony bardzo fajny skład, z drugiej strony no, silk, linen i wool to są wytrzymałe raczej surowce, natomiast nie znamy do końca gramatury, więc ciężko powiedzieć, jak te spodnie będą się zachowywać. Moje doświadczenie ze Suit Supply jest takie, że ja te spodnie przecieram bardzo szybko i dlatego po prostu nie kupuję, nie kupuję ubrań z tkanin, które są dość tanie. Akurat tutaj mamy Etomas, to jest dość dobra tkalnia, no ale nadal jest to dla mnie takie zawsze no risky po prostu, nie? Jeżeli chodzi o krok. No ale dobra, zobaczmy sobie rozmiary, size chart. To jest krój spodni, który tutaj mamy podany i mamy waist, czyli pas. Mamy inside leg, czyli mamy właśnie wewnętrzną długość nogawki. No i foot opening, czyli szerokość nogawki dołem. No i patrzymy sobie, który rozmiar byłby mój. No czterdzieści sześć to jest cztery, rozmiar to jest zazwyczaj mój, on ma tutaj czterdzieści jeden w pasie. osiemdziesiąt cztery długość nogawki, no dla mnie byłaby to bardzo długa nogawka, ale z drugiej strony można byłoby ją podwinąć i zrobić mankiet pięciocentymetrowy, więc nie ma się też co bać tych, tych przeróbek krawieckich, myślę, że myślę, że ma to wszystko ręce i nogi. No dobra.
Myślę, że z tego filmu dowiedziałeś się bardzo wiele, albo przynajmniej taką mam nadzieję. Wierzę, że trochę Ci rozjaśnił i pokazał, że kupowanie przez internet nie jest wcale takie złe i takie straszne, ale trzeba patrzeć na wiele rzeczy, bo naprawdę te sklepy próbują nas złapać na każdym kroku, tylko po to, żebyśmy coś zamówili. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli sprawdzisz moje inne social media, jeżeli sprawdzisz mój Instagram, jeżeli sprawdzisz podcasty na Spotify, które, w których opowiadam trochę więcej o takiej szeroko pojętej męskości, ale też opowiadam, skąd to całe moje doświadczenie wynika. No i też zachęcam Cię do sprawdzenia magazynu Rewers, w którym piszę artykuły trochę bardziej filozoficzne, związane z modą na trochę wyższym poziomie. Myślę, że też bardzo dobrze się tam odnajdziesz. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.